Czułem. Znajduję się znów na Raduni. Jest dziś dzień drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i jest jeden z tych bardzo ciepłych dni, kiedy temperatura w dzień wynosi około nastu stopni, w nocy ma spaść do pięciu, sześciu, odczuwalna nawet do zera. Natomiast postanowiłem zrobić mały eksperyment, korzystając z tej okazji, który polegać będzie na tym, iż hmm, w poprzednim filmie pokazywałem koc Snack Pack Jungle Blanket, więc postanowiłem, że dzisiaj spróbuję, korzystając z okazji, że jest tak ciepło, przespać się pod samym kocem. Mam oczywiście sam śpiwór, wykorzystam go jako spód, bo mam ze sobą tylko karimatę, więc położę brezent, karimatę, śpiwór i na to ja się położę w kocyku. Zobaczymy, jak mi to się uda, do której godziny wytrzymam. Czy według specyfikacji producenta koc przeznaczony jest do spania w temperaturze czterdzieści pięć do pięćdziesięciu stopni Fahrenheita, czyli około siedmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. No jeżeli odczuwalna spadnie do zera, to jest to oczywiście dużo poniżej tego progu.
I taki test planuję dzisiaj sobie zrobić. Natomiast chciałem jeszcze skomentować, że no, są znów dzikie tłumy. To naprawdę są jak na jedenastego listopada. Ludź na ludziu. Jest tak gęsto, że jakby mi zabrakło jajek albo mąki, to mogę się przejść w dowolnym kierunku sto metrów i na pewno kogoś znajdę. No, oczywiście przesadzam trochę, ale prawie że tak. Znajduję się w lokalizacji, w której już kiedyś biwakowałem, natomiast odkryłem, że jedno z tych drzew to jest martwe i mam trochę obawy co do niego. Zaraz je pokażę. To jest to drzewo. No nie widać tego w kamerce, no ale nie ma na niej ani krzty igły. Jest zupełnie suche. Ja na nim już kiedyś wieszałem hamak. To było to, zdaje się. Wieszałem na nim hamak i... Tylko nie pamiętam, żeby było aż tak strasznie. Ta kora taka... Chyba nie było aż tak źle wtedy. Może to nie było to, może to było tamto. No mniejsza z tym. Nie podoba mi się to drzewo. A tak się składa, że tutaj wszędzie są jakieś suszki. No i jakby tak planowałem w tym miejscu się rozbić. Nie chcę mi się teraz szukać drugiego miejsca. Przeszedłem się tu po okolicy. I wszędzie coś jest. Wszędzie jest albo jakieś suche drzewo, albo jakiś strumyk. Ciężko znaleźć dogodną lokalizację. Więc chyba zostanę tutaj. To miejsce ma też taki minus, że mam tutaj dokładnie zero zasięgu. No jest to pewien mankament, bo obiecałem dać znać, gdzie jestem, a nie mogę tego zrobić. Tak się to prezentuje od środka. Nie mogę powiedzieć, żeby to było jakoś mnóstwo miejsca. Aczkolwiek w nocy nie ma padać. Gdyby coś tam padało, no to wierzę, że jest to w stanie w jakiś sposób uchronić przed deszczem. Wiatr wprawdzie będzie wiał z tej strony, ale tam jest góra, więc myślę, że tak naprawdę nie będzie wiał wiatr. Zaś z tamtej strony jest droga. Raczej nieuczęszczana, ale jest jednak. Więc stwierdziłem, że z dwojga złego osłonię się przed drogą niż przed wiatrem.
Zapowiada się chyba ciężka noc. Mhm. Tak. Tak. Przy okazji troszkę okolicy. I tak. Tam, mniej więcej gdzie pokazuję palcem, jest droga, ale byłem tu już kilka razy i nigdy nikogo nie widziałem, więc ja myślę, że ta droga jest kompletnie nieużywana. Możemy do niej podejść. Ona też wygląda tak dość mocno. Wygląda tak, że gdybym ja był jakimś turystą, to raczej bym z niej nie chciał skorzystać, wybrałbym jakąś inną. O. No niewątpliwie jest to droga, natomiast a, czy jest to droga funkcjonalna, z której da się skorzystać? No nie za bardzo. Mój biwak jest jeszcze widoczny, ale myślę, że gdy zapadnie zmrok, nie powinien być widoczny. Rano może z ciekawości pójdę właśnie tą drogą tam i zobaczę, dokąd mnie zaprowadzi. Mniej więcej gdzieś tam jest parking, więc pójdę tam, to pewnie dojdę do drogi, która idzie tam. Zauważyłem teraz, że rozpiąłem ten, to poncho na odwrót. To jest wewnętrzna warstwa, a tam jest zewnętrzna. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. Widzę też, że muszę chyba napiąć bardziej tam. Mam nadzieję, że to nie będzie problem, bo nie ma dzisiaj w nocy padać, więc już nie będę się bawił w przekładanie tego.
Ale warto zwrócić na to uwagę, że jednak te guziki są pewną podpowiedzią, która warstwa jest zewnętrzna, która wewnętrzna. Jak widać, postanowiłem zmienić trochę orientację mojego poncho, lub też, jakby powiedział Chris Ferrari, poncho. I jest jednak skierowany w stronę drogi. Z czego to wynikało? Z tego, że tu jest takie nachylenie terenu, więc w naturalny sposób moja głowa jest z tej strony, nogi z tej. I doszedłem do wniosku, że po prostu wolę ym, patrzeć się gdzieś niż na poncho, bo wtedy miałem tutaj w tą stronę. I to w zasadzie tyle. Aha, próbowałem też zmienić tą, tą, tą stronę, żeby było po właściwej stronie. I wiecie, co się okazało? Zmieniłem i okazało się, że jednak ta jest właściwa. Było dobrze. Więc zmieniłem drugi raz, znaczy właściwie już trzeci. I teraz już jest ok. Poza jedną, jedyną rzeczą, która mi nie odpowiada, e, że tu jest sporo luzu. I wszystko to pokazuje, że właściwie mógłbym tu przybić jeszcze jednego śledzia. Albo i nie. Wszystko to pokazuje, że rozbijanie obozowiska wymaga wprawy i treningu. Nawet jeżeli jest to najprostsza rzecz jak poncho. Chociaż tarp wydaje mi się łatwiejszy ze względu, zwłaszcza tarp trzy na trzy, który jest kwadratem, no to jego rozbicie jest zawsze proste. Bo to jest po prostu kwadrat. Poncho jest jednak prostokątem, więc zawsze jest jakiś yy, coś tam i jeszcze dodatkowo tutaj napinamy środek. To trochę komplikuje czasami życie. No i jakby też mnie zmyliło to, że w środku wiszą takie dyndają takie sznury, które służą do związywania tego poncho. Myślałem, że one są na zewnątrz. Okazuje się, że one są jednak w środku. Co jest trochę bezsensowne, bo będą mi dyndać praktycznie nad głową. Pewnie jakoś się to związuje. No nic. Chwila odpoczynku. Nie wziąłem dzisiaj żadnego niczego do pichcenia. Wziąłem sobie termos Esbit z ciepłym w środku, mam nadzieję, mięskiem w stylu meksykańskim i bułeczkę. Także to będzie moje dzisiaj obiad, kolacja. Safety always off.
Safety always off.
Trochę to ujadanie psów jest irytujące. Tam w tamtym kierunku jest taki dom. Myślę, że te psy są... To są psy w tym gospodarstwie. Mam nadzieję, że są zamknięte. Że one po prostu szczekają, jak ktoś tamtędy przechodzi, zwłaszcza z psem. I że w nocy się zamkną. Jak tu ostatnim razem spałem, to też troszkę szczekały. Niestety. Niestety to miejsce ma taki mankament, o którym zapomniałem. Słońce już zaszło i pomału zaczyna robić się ciemno. Zatem zaraz przystąpię do jedzenia obiadu kolacji. Mm. Nie jest może gorące, ale jest cieplutkie. Mięsko mielone z fasolą i kukurydzą i sosem pomidorowym. Po meksykańsku i buła. Mm. Jest już na termometrze <clears throat> pięć stopni i skłonny jestem przyznać, że taka jest temperatura. Bo jest całkiem chłodno. Nie wiem, czy dam radę spać tylko pod kocykiem, zobaczę. Może się okazać to niewykonalne. Coś szczeka nie od tej strony, co powinno. Mam nadzieję, że to z, z właścicielem pies.
Nie podoba mi się to. Przypomniał się mój pierwszy biwak. Traumatyczny. Nie słyszę, żeby ktoś wołał go. Nie słyszę właściciela, który by go nawoływał. Jak mi tu będzie latał po nocy jakiś pies bezpański, to może nie być fajnie. Kurde, tylko muszę teraz to wszystko zwinąć. No dobra. Nie, słuchajcie, pies zamknął ryja, ale nie wiem, wydaje mi się, że byłoby czystą głupotą, kurde, zostać tutaj, wiedząc, że lata tutaj być może bezpański pies.
Mogło to być głupie. Nie słychać go, ale też nie słychać właściciela, nie? No rozumiem, że jak ktoś spaceruje z psem i ten pies nawet, nie wiem, rzuci się w krzaki z jakimś sarną, to ten właściciel woła. A tutaj nie słychać. Także jestem mocno skonfundowany. Zwłaszcza, że mam już takie doświadczenia, że już kiedyś podjąłem decyzję o ucieczce z powodu psa. A też mam takie przeświadczenie, że im wcześniej się podejmie taką decyzję, tym lepiej, bo jeszcze jest trochę światła. Później będzie ciemniej, będzie trudniej. I można pozwolić, żeby dobre jedzenie się zmarnowało. Jest mi to bardzo na rękę, bo nie powiedziałem o tym, ale ten biwak przekładałem dwa razy z powodu choroby. No, raz z powodu choroby, a raz, bo dzień przed poszedłem na trening po dwóch i pół latach przerwy i nie mogłem chodzić, ale można to potraktować jako chorobę. Słuchajcie, no powziąłem decyzję o ewakuacji. Była ona może pochopna. Domyślam się, że też, że jest to, że może to być niezbyt popularna decyzja. Zwłaszcza, że tego szczekania już nie słychać, no ale prawda jest taka, że tak jak mówiliśmy w tym odcinku, tak jak mówiłem w tym odcinku, w którym to mówiłem, że strach jest największym zagrożeniem. Jak już się zasieje w głowie, no oczywiście pewnie warto mieć, pewnie, pewnie dobrze mieć taką umiejętność polegającą na tym, żeby się uspokoić. Widocznie nie dojrzałem do tego jeszcze, <clears throat> ale postanowiłem, żeby nie spisywać tego całkowicie na straty. Postanowiłem, że pójdę do samochodu, zostawię graty w samochodzie, wezmę tylko wodę i wbiję na Ślężę. To może być fajny pomysł. Chyba.
Tam słychać sowę, ale akurat na złość. Na złość teraz zamilkła. O, może być ciężko wydostać się stąd po ciemku. Strasznie to mokro. Dotarłem do samochodu, ale yy, czołówka jest już na wyczerpaniu, bardzo słabo świeci. Niestety nie pójdę na Ślężę. Natomiast będę dzisiaj biwakował w aucie. <laughs> Rozłożyłem sobie tylne siedzenie i wstawiłem tu śpiwór. No cóż, czasem tak jest. Nie wiem, czy to była dobra decyzja, ale taką podjąłem. Trudno. Całą drogę, jak wracałem stamtąd, to nie słyszałem ani trochę psa. Znaczy oprócz tego domu, o którym wcześniej mówiłem. Może spanikowałem, ale no tak bywa. Taką mam nauczkę. Może trzeba było poczekać. Przemyślałem tą kwestię na spokojnie rano. Oczywiście no rano jest taka refleksja, że trzeba było poczekać, trzeba było poczekać. No tak. Z jednej strony tak, bo oczywiście yy, o ile w ogóle ten film wyemituje, no to nie będzie on należał do najbardziej udanych. Chociaż według pewnych teorii właśnie takie porażki też są dobrym tematem. Teraz zastanawiałem się, yy, muszę dobrze posłuchać ten dźwięk, muszę to w domu zrzucić i posłuchać, bo coś mi w tym nie gra wszystkim. W sensie ten, ten, to szczekanie było takie, z jednej strony tak jakby to był jakiś taki bardzo agresywny pies, ale z drugiej strony muszę to porównać ze szczekaniem kozła, czy to przypadkiem nie był kozioł.
Z drugiej strony, jeżeli to był pies i tak bardzo agresywnie ujadał, to tak się zastanawiam i, i nie przybiegł do mnie, no to mógł być na smyczy. Jeśli był na smyczy, a nie było słychać yy, tego właściciela, który by go gdzieś tam uspokajał, no to no, różni są ludzie, nie? Mógł to być gość, który po prostu myślał, że gdzieś tam w krzakach czai się dzik albo wilk i jakby specjalnie tego psa troszeczkę szczuł. I to też wydaje mi się nie byłaby dobra sytuacja. Na przykład gdyby on stwierdził w pewnym momencie, że spuści tego psa, nie? Że najpierw go tam podjudził, a później go spuścił. No to to, to by mogło się tam nie skończyć źle, jeżeli to taka, taka sytuacja. A właśnie Radunia jest taką górą, Ślęża może mniej. Na Ślęży jest więcej turystów, a na Raduni więcej jest ludzi, którzy, lokalsów, którzy, dla których to jest teren do wyprowadzenia psa. Bo jak szedłem, to widziałem sporo osób z psami, zresztą tak jak mówiłem, jest tam takie gospodarstwo, gdzie są psy i te psy szczekały cały czas, gdy tylko ktoś, yy, podejrzewam, że gdy ktoś przechodził, albo gdy ktoś przechodził z psem, to te psy ujadały. Co, co tak mniej więcej co pół godziny, godzinę się rozlegało takie szczekanie z, z konkretnego kierunku, gdzie wiem, że, że jest takie gospodarstwo. A to było z zupełnie przeciwnego kierunku. I myślę, że ludzie wyprowadzają sobie po prostu psy, bo jest duży zielony teren, góry i tak dalej. Część pewnie chodzi ze smyczą, a część pewnie chodzi bez smyczy, mimo iż w lesie trzeba ze smyczą. Więc koniec końców, no, mógł to być koziołek. No muszę to porównać. Jest jeszcze ewentualnie trzecia opcja, ale już <laughs> nie chcę brnąć w te rejony, bo to już, yy, że tak powiem, nie o tym jest ten kanał. Już ostatnio sobie pozwoliłem i zupełnie niepotrzebnie, bo nie o tym jest ten kanał. Nie o tym jest ten kanał. Także do zobaczenia. Jeżeli widzicie ten film, to oznacza, że zdecydowałem się go puścić. Jeżeli nie, to nie.